Idziemy do was pieśnią, co nigdy nie zawodzi. Dziś zespół Leśnianki, dziś zespół Leśnianki jubileusz obchodzi. Dziś zespół Leśnianki, dziś zespół Leśnianki jubileusz obchodzi. W naszym zespole śpiewa Ania, Krysia, Jadzie, Wiesia, Zosia, Gienia, Irenka, Bożenka, Agatka i Helenka. Wiesia, Zosia, Gienia, Irenka, Bożenka, Agatka i Helenka. Zdzisław gra na harmonii, a to mistrz bardzo wielki. I uczy nas zespół, i uczy nas zespół różne piękne piosenki. I uczy nas zespół, i uczy nas zespół różne piękne piosenki. Spotykamy się w goku, we czwartki próby mamy. Czy słońce, czy leje, czy ślisko, czy błoto, przychodzimy z ochotą. Czy słońce, czy leje, czy ślisko, czy błoto, przychodzimy z ochotą. Dopóki damy radę i zdrowie służyć będzie, to ludowe pieśni, to ludowe pieśni będziemy śpiewać wszędzie. To ludowe pieśni, to ludowe pieśni będziemy śpiewać wszędzie.
Zespół powstał w dwa tysiące siódmym roku, w styczniu. Od samego początku prowadzony jest przez pana Zdzisława Marczuka. Tworzy go jedenaście pań, śpiewających pieśni ludowe, biesiadne, patriotyczne. Aktywnie bierze udział w imprezach okolicznościowych organizowanych na terenie naszej gminy. Uczestniczy także w konkursach i festiwalach. Ich największym sukcesem jest trzykrotny tytuł laureata w powiatowych, powiatowych eliminacjach przeglądu kapel śpiewachów ludowych. W dwa tysiące dwunastym roku nagrał płytę w Bialskim Centrum Kultury. Panie z zespołu piszą również słowa piosenek na różne okoliczności. Na dzisiejszy jubileusz wiersz napisała pani Jadwiga Panasiuk, a słowa do piosenek są autorstwa pani Eugenii Jałtoszewskiej i pani Anny Szczerby.
Gości tu witamy. Na różne okazje pioseneczki mamy i z wielką radością wam je przedstawiamy. Kochamy śpiewanie i Marczuka granie. Radością też było płyty nagrywanie.
W przeróżnych konkursach udział my bierzemy, no i wiele nagród do Leśnej wieziemy. Różne festiwale, dożynki i święta, wesela i szkoły, każdy nas pamięta. Jeździmy z radością, gdzie nas zapraszają. Leśnianki w podróży świetny humor mają. A pani dyrektor pięknie dziękujemy. Niech wspiera leśnianki, tego my pragniemy. Serdecznie prosimy dzisiaj pana wójta. Niech o nas pamięta w tych gminnych rachunkach. Państwu dziękujemy za te wspólne lata. Leśnianki dziś goszczą, czym chata bogata. Bądźcie wszyscy z nami, dodawajcie ducha. Niech radością tryska, kto leśnianek słucha.
Leśnianki dzisiaj obchodzą dziesięciolecie.
Tak, tak.
Zaczęło się to w dwa tysiące...
Zaczęło się w dwa tysiące siódmym roku w lutym i właśnie teraz obchodzimy swój jubileusz.
No to jak to się zaczęło? Jakie były początki? Dlaczego żeście w ogóle się skrzyknęły po to, żeby śpiewać?
No ja od samego początku nie śpiewam, bo śpiewam osiem i pół roku, ale moje koleżanki śpiewają od początku i zaczęło się tak, że chyba pani dyrektor wpadła na pomysł, aby jakiś zespół utworzyć. No i coraz to przybywało. Najpierw było sześć, później siedem było, a teraz jest nas jedenaście i pan Marczuk.
Pani dyrektor, mowa o...
O pani Aleksandrze Melaniuk.
Dyrektor Goku w, w, w Leśnie Podlaskiej.
W Leśnej Podlaskiej, tak.
No właśnie, to ja, ja przepraszam, przerwałem. Ile pań teraz w tym momencie jest i kto przygrywa?
Teraz w tym momencie jest nas jedenaście, a przygrywa pan Zdzisław Marczuk.
No właśnie.
Mistrz wielki.
No właśnie. Jak byście się scharakteryzowały? Co śpiewacie? Jaką...
Śpiewamy różne piosenki, śpiewamy bardzo dużo ludowych, śpiewamy no takie na różne okazje, na przykład jak jest jubileusz pięćdziesięciolecia o małżeństwa, to też mamy piosenki. Teraz jak jest okres kolęd, to śpiewamy kolendy, śpiewamy pieśni maryjne, no i wiele innych, trudno mi teraz wymieniać.
Są następczynie? Jak to na razie wygląda?
To znaczy jest nas kilka takich starszych emerytek, ale są również i młodsze, które jeszcze pracują, jeszcze nie są emerytkami. A na razie no nie wołamy takich młodziuteńkich, bo same dajemy radę.
Występujecie w Leśnej Podlaskiej, czy również macie trasy koncertowe?
Występujemy w Leśnej Podlaskiej i również korzystamy z różnych zaproszeń. Także w tym roku to byliśmy w Sławatyczach na Biesiadzie Nadbużańskiej, byliśmy w Terespolu, teraz w Worgulach na, na jubileuszu Worgulanek, w Konstantynowie byłyśmy, a przedtem to i w Łosicach, i w Olszance, i jeszcze, jeszcze dalej. Śpiewałyśmy również w Drelowie, brałyśmy udział w konkursie.
Dodajmy, że macie przepiękne stroje.
Tak, mamy przepiękne stroje.
To czyja inicjatywa?
To inicjatywa pani dyrektor, ona właśnie się postarała o to i te piękne stroje mamy i bardzo się cieszymy z tego.
Sukcesy? Nawet to ostatnie, żeby wymienić.
Sukcesy, no mamy również i sukcesy, bo y, zajmowałyśmy kilka razy pierwsze miejsce w festiwalu maryjnych pieśni. Teraz y, w Lublinie śpiewałyśmy też już chyba ze trzy razy i raz w Kazimierzu.
Co w planach? O.
Co w planach? No w planach śpiewanie dalsze, aby wystarczyło nam siły głosu.
Usłyszałem takie słowa w tej piosence, którą teraz śpiewałyście. Wszystkie uroczystości śpiewem uświetniamy. Gdy ktoś nas zaprasza, chętnie wyjeżdżamy, pomagamy, jakoś zaśpiewamy. Jakoś tak to było. Tak to chyba szło. E, drogie panie, bardzo wam dziękuję za to, że jesteście. I to, co zaśpiewałyście w tej chwili tymi słowami, to taka faktyczna, realna prawda. Zawsze jesteście wtedy, kiedy jesteście potrzebne. Zawsze nam pomagacie. Zawsze dodajecie nam światła w szare dni tym swoim śpiewem. I to nie jest tak, że jeździcie tylko tam, gdzie jest duża scena, ale pomagacie zupełnie w ciszy i spokoju i w skromności. To też się liczy. Bardzo wam, bardzo wam dziękuję za to, że jesteście. Bądźcie, żyjcie, rozwijajcie się i za to, że też um, uczycie i zarażacie artyzmem um, najmłodszych.
Chciałabym życzyć paniom i panu dalszych sukcesów i to, co pan wójt powiedział, że jesteście państwo na wszystkich imprezach i W imieniu tych wszystkich radnych, którzy organizują imprezy w swoich sołectwach, w swoich miejscowościach, pragnę tutaj podziękować. Oczywiście mnie to też dotyczy, bo wielokrotnie uczestniczyliście w festynach przeze mnie organizowanych w Starej Bordziłówce. Za to bardzo serdecznie dziękuję i myślę, że wasze pieśni i tony i wiersze pozostaną w naszych pamięciach przez wiele, wiele lat.
Serdecznie gratuluję i nie mogłem wyjść z podziwu, że to już dziesięć lat, nie mogłem uwierzyć, no ale to tak to jest. Dużo zdrowia paniom życzę, panu Zdzisławowi i bardzo, bardzo wielu lat.
I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. Przez serce Maryi. I za jej przyczyną niech strumienie łaski, niech strumienie łaski dziś na was popłyną.
Wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia, żebyście tak wytrwały do piętnastu, do dwudziestu, dwudziestu pięciu, no i nas dogoniły do trzydziestu. Z tego z całego serca Wam życzymy.
Dzisiaj w Leśnej bloku wszyscy się radują, będzie tu wesoło, leśnianki świętują. Dzień dobry, dzień dobry, serdecznie witamy, my zespół Leśnianki dla was dziś śpiewamy. Marczuk z nami śpiewa, nogą przytupuje, sławny jest, lecz lata z czasu nie żałuje. My z wdzięczności pięknie śpiewać się staramy, a swego Marczuka dziesięć lat kochamy.
Dziękujemy wszystkim, co do nas przybyli, na nasz jubileusz, który obchodzimy. To już dziesięć lat w zespole śpiewamy, bardzo się cieszymy, bo sukcesy mamy.